Co nie jest prawdą. Ale nie, ale to jest, a dlaczego ja, to jest dyskusja.
To jest dyskusja.
Ja chcę wiedzieć, dlaczego akurat te osoby mają propagować tutaj yy, takie polskość, albo pana Szyborskiego też mogę coś powiedzieć na ten temat.
Czy ja do tego też pytanie? Możemy pytanie?
Tak,
To po, poczekajmy jeszcze.
Tak, bo ja też mam Polonii.
To jest ten blok.
Poczekajmy właśnie. Jeżeli do tego bloku są pytania, to, to, to proszę bardzo, a później oddamy głos panu Jackowi Barskiemu. Proszę bardzo. I proszę, proszę się przedstawić, bo nie wszyscy się znamy.
Związek Polaków w Niemczech, Anna Wawrzyszko. Panie doktorze, ja mam takie pytanie bardzo formalne, dotyczy struktur Porty Polonica, ponieważ jak pan dobrze wie, Związek Polaków w Niemczech, jak również Konwent Organizacji Polonijnych zgłosiły protest przed ugruntowaniem się pierwszego kuratorium, czyli przed proces założycielski. Pierwszy raz mieliśmy się spotkać. Wynikało to właśnie z takich personalnych pobudek. Państwo tam nam wstrzymaliście kandydatów, którzy się nie podobali, no byli źle opiniowani. Ale ja wrócę do takiej, do takiej ważnej, bo pan to dzisiaj tak pięknie powiedział, że byliśmy prekursorem w tym wszystkim, w tworzeniu się tej Porta Poloniki.
Związek Polaków w Niemczech.
Tak, ja do tej pory nie mogę jakoś znaleźć w tej całej historii, która jest w, Port, w Porta Polonice, czyli w genezie, w źródle jakiejkolwiek wzmianki o Związku Polaków. Nie ma nawet znaku Związku Polaków w Niemczech. Proszę pana, w, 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 w dokumencie podstawowym Verwaltungsvereinbarung jest, jest dokładnie w preambel napisane, kto jest stroną. Ja wiem, że stroną jest L W L i Bund. Ale niestety Związek Polaków w Niemczech jest państwem związany, tak samo jak organizacje polonijne, bo wyraźnie, jeżeli chodzi o kuratorium, prawnie, literalnie jest zapisane, że kuratorium składa się z trzech, z trzech osobowości: kultury, przedstawicieli naukowych i Polonii. Nie przedstawicieli naukowych kultury z Polonii i Polonii. I teraz Państwo dokonaliście wyboru kuratorium, władz kuratorium. Ja zaraz wrócę do celi. To jest pytanie cały czas do Pana, dlatego że dokonaliście tego, podając podstawę, że nasze, nasz protest nie miał uzasadnienia prawnego, bo stroną jest tylko L W L i Bund, co nie, co nie jest prawdą. W pierwszym posiedzeniu kuratorium powinny być wszystkie strony, które są powołane w dokumencie pierwotnym. Państwo wybraliście władzę do tego kuratorium. Co prawda, jeżeli chodzi o skład tego kuratorium, rzeczywiście Lenkungsausschuss nie mówi o ilości tych osób, ale było zapewnione, ja uważam, że to jest zapewnienie strony niemieckiej, bo to są, to jest zebrania, którego, w którego skład przedstawiciel, przedstawicielem jest też członek Związku Polaków w Niemczech, bo to jest też zapisane w podstawowym dokumencie.
Jeżeli chodzi o cele, ja myślę, że pan zna cele tego, tego, tego projektu. Tam jest chyba pięć podstawowych celi. Ja nie rozumiem, bo pan Ruchniewicz tutaj zgłosił taki projekt, który ma być też finansowany, dotyczący mniejszości niemieckiej na terenie Polski. Ja bym się chciała też o to zapytać, bo tu sobie siedzą ludzie, którzy pracują po trzydzieści, po dwadzieścia pięć lat, po dziesięć lat na, na rzecz, na rzecz Polonii. Państwo dostajecie ogromne pieniądze. Dlaczego ci ludzie nie mogą pisać tych projektów? Dlaczego ci ludzie nie mogą dokładać, dokładać swoi, swojej wiedzy na temat tego z tych pieniędzy, które pan posiada? Dlaczego, dlaczego stworzyło się takie gremium, można powiedzieć, mało transparentne? Bo, pana, bo pan Ruchniewicz jest pana kolegą ze studium, należy do tego pan Binge. Państwo o tym decydujecie, albo z uniwersytetu. Państwo o tym, ci ludzie wszyscy mogliby w ten sposób zarabiać na swoje organizacje, pisząc te projekty, bo one jakości naukowej w tej chwili nie reprezentują sobą. Ja jeszcze chcę wrócić do harcerstwa, bo to jest, harcerstwo należy do Związku Polaków w Niemczech. Co jest z tym projektem? W jaki sposób został potraktowany właśnie pan z harcerstwa przez pana? Bo to jest też bardzo ważne, istotne, w jaki sposób państwo naukowo podchodzicie do tej, do tej tematyki. Ja bym chciała, żeby ci państwo mieli możliwość napisania też i zarobienia pieniędzy na swoje organizacje. Bo to jest trzysta tysięcy, jeżeli nauczycielka wykładająca język polski czy ucząca dzieci zarabia sześćset euro, a państwo macie trzysta rocznie, a państwo macie trzysta tysięcy, to ja uważam, że ci ludzie też mogą na, swoj, na, na tych projektach zarobić na swoje organizacje. Czy to będzie w ogóle możliwe? I chciałabym się zapytać, czy było to prawidłowością, że przy, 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 przy pierwszym spotkaniu kuratorium nie było strony, która jest, która pra, która jest, do której jesteście państwo prawnie zobowiązani i jeszcze wybraliście sobie władzę. Bez Polonii. Nie było tego elementu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz mamy zgłoszenie od pani poseł i proszę o następne zgłoszenie. W tej, w tej, tematy, w tej, tej tematyce najpierw i, i da, oddamy głos panu dyrektorowi.
Nie króciutko. <clears throat> Ja posługiwałam się również wypowiedzią pana z artykułu, który przeczytałam i tu jest napisane w ten sposób. O co chodzi w Porta Polonice? Chodzi między innymi o zmianę niekorzystnego stereotypu Polaka. Takie są założenia. W rzeczywistości promuje on osoby z znane z antypolskiej fobii, czyli ma być, rozumiem, zmiana stereotypu Polaka. No więc pan tu mówi tak, jakie, dlaczego pojawiły się te osoby? A pan mówi tak. Treści Porta Polonica nie mają, nie mają reprezentować Polaków w Niemczech, ale pokazywać to, co funkcjonuje w zbiorowej pamięci Niemczech o Polakach.
Rzeczy dobre i złe, tłumaczy w rozmowie pan Barski. Dodaje pan, że Porta Polonica to powstające dopiero przedsięwzięcie, które zostanie ukończone w dwa tysiące szesnastym siedemnastym. I mówi pan tak, nie jesteśmy bogami, nie wiemy, jak powinno się przedstawiać Polaków w Niemczech. Mamy przedstawiać te postacie tak, jak widzą je Niemcy. Kończy pojednawczo pan Barski. Ja bym chciała, żeby pan się do tego ustosunkował i chciałabym, żeby pan powiedział, yy, to jest trzysta tysięcy euro.
Ale to jest autoryzowane. A to jest autoryzowane przez pana.
Chciałabym się zapytać, co z tych pieniędzy dokładnie jest finansowane? Bo to jest bardzo dużo pieniędzy.
No, zażądamy dokumentu. Ja jeszcze jedno tylko pytanie.
Czy to jest, czy to jest rocznie, czy to jest na dany projekt, kto te projekty pisze? Jeżeli pan jest tylko i sekretarka na trzy czwarte etatu, to kto pisze, kto kontroluje, kto może uwagi zgłaszać i tak dalej, i tak dalej. Bo ja widzę, że to z zerwaniem stereotypowego Polaka nie ma nic wspólnego, a wręcz przeciwnie, jeżeli to Niemcy płacą, to jest to, <laughs> nie wiem, narzucane z góry, kogo macie przedstawiać. I przedstawiliście postacie, ja przytoczę, co Szczypiorski pisał. Komunizm stanie się epoką najpiękniejszej, najbardziej wszechstronnej mądrości człowieka. Socjalizm jest jak rozłożysta jabłoń w słonecznym sadzie. Tak pisał Szczypiorski, więc wie pan, no dla mnie stereotyp Polaka.
Jeszcze jedno pytanie, dodam do domu, tak.
Jeszcze jedno pytanie krótkie.
Że, y, chciałam jeszcze jedno pytanie dodać, bo y, ja cały czas od tej strony formalnej, chodzi mi o ten dokument podstawowy. Tam podstawowym też y, elementem wiążącym w ogóle ten projekt, żeby ten projekt mógł dalej egzystować, jest Dom Polski w Bochum. Bez, tak jest zapisane w dokumencie, że te, te, ta Porta Polonica może się tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie znajdować, nie ma alternatywy w dokumencie, który jest napisany i podpisany przez strony. Więc moje pytanie jest takie, dwa lata czekamy na jakikolwiek krok, kiedy miałoby to nastąpić? Bo, proszę Państwa, ten dom w Bochum jest, miał być, miał być dostępny nie tylko dla Związku Polaków w Niemczech, ale dla wszystkich organizacji, ponieważ tam miało być przygotowane pomieszczenia na różnego rodzaju kongresy i spotkania. To nie były duże pomieszczenia, czyli dla państwa też. Bo to nie jest tak, że Związek Polaków w Niemczech ma coś na wyłączność. Więc moje pytanie jest następujące. Jak może się Pan rozwijać, z jaką perspektywą, skoro to jest, to jest wpisane w projekt. Bez tego remontu nie może być prowadzony ten projekt, bo on musi być tam umiejscowiony. Od dwóch lat nie ma nawet propozycji terminu rozpoczęcia renowacji tego domu. Chyba że Państwo czekacie, strona niemiecka czeka, aż ten dom się rozsypie i powie, no tam to już nie zrobimy.
Dziękuję bardzo. Zgłosił się jeszcze doktor Kiny w, w tym temacie. Ja chciałbym po drodze idąc powiedzieć, że oczywiście ten temat przystosowania Domu Polskiego do Poloniki to się wiąże z dużym remontem i, i z renowacją. Będzie przed głównym, jeden, jednym z głównych punktów, który przygotowaliśmy na rozmowy przy okrągłym stole. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Pytanie do pana Barskiego przede wszystkim, ale również do y, przewodniczącego Związku Polaków Rodło. Y, gwoli może y, uzupełnienia y, tu wypowiedzi pana Barskiego. Pan Barski cały czas, przedstawiając projekt Porta Polonica, powoływał się na, na to, że y, jest to projekt y, Rodła, że to jest inicjatywa Rodła. Ja sobie nie mogę wyobrazić, że ktokolwiek z Rodła, już na pewno nie przewodniczący Malinowski, występował o projekt taki, w takiej formie, w jakiej go pan tutaj przedstawił.
Jakiś numer telefonu, gdzie facet ma za, za bardzo niewygodnie rozmawiać. Myśmy chcieli coś pogadać.
Na pewno nie i nie znam dokumentu podstawowego, ale też e, przypuszczam, że cele, które są tam opisane, nie zupełnie się nie zgadzają, co pan tutaj przedstawił. Pan powoływał się jeszcze na, poza tym na poprzednika pana przewodniczącego Malinowskiego, którego nie był pan łaskawy wymienić. Bardzo byłbym ciekawy, kto to był ten, prawda, niewymieniony z nazwiska przewodniczący, który występował o, z taką inicjatywą. I teraz wracając do celów, które pan tutaj przedstawił. Mówił pan o tych świetlanych postaciach, które mają pomóc w zwalczaniu złego stereotypu Polaka w Niemczech.
Ja nie znam zdecydowanie numeru. Chyba że zadzwonię, to telefon się pokaże.
Ja żyję już ponad czterdzieści lat w tym kraju. Zdobyłem tutaj doświadczenie i, i, i pracowałem całe życie zawodowe i muszę panu powiedzieć, że żaden stereotyp Polaka mi nie przeszkadzał.
Telefon Ma. Nie, nie. S M S pewnie
Ja uważam, że naszą działalnością, naszą bytnością tutaj, naszą codziennością, naszym zachowaniem my walczymy ze złym stereotypem i walczymy z sukcesem, a pańskie działania w żadnym wypadku nam w tym nie pomogą.
Numer to znaczy zero zero czterdzieści dziewięć Tak? zero sto czyli sto siedemdziesiąt siedem osiem siedem pięć siedem siedem
Zapewniam pana, że to, co pan tutaj, ten projekt, który przygotowywujecie, jest to projekt skierowany do bardzo wąskiej grupy społeczności, nawet nie społeczności, tylko pseudoelit, które sobie, prawda, taki obraz Polski i rzeczywistości wydumały.
trzy siedem.
On nie ma żadnego odniesienia do tego, czym Polska jest. Pani Róża Luksemburg, którą można szanować albo nie, była założycielką, założycielką socjaldemokracji Królestwa Polskiego i Litwy, organizacji skrajnie komunistycznej, internacjonalistycznej. Ona, mimo że pochodziła z Lublina, z polskością nie miała w zasadzie nic wspólnego i wręcz przeciwnie, uważała, że państwo polskie nie powinno istnieć, że Polacy powinni się włączyć do działań socjaldemokracji, czy też komunisty, do bolszewik, przyłączyć się do partii bolszewickiej rosyjskiej. Dlaczego mamy takie osoby promować? Możemy się nimi interesować. Interesują się tutaj środowiska lewicowe Różą Luksemburg i, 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 i dobrze, i chwała im za to. Ale z polskością to nie ma nic wspólnego i na pewno nie przyczyni się w żadnym wypadku do, do zwalczania stereotypu, y, złego stereotypu Polaków tutaj. Druga osoba, pan Rajstanicki. Ja, będąc tutaj, żyjąc wiele lat, miałem okazję oglądać pana Ranickiego i w telewizji, i również spotykać się z nim na, e, prawda, na jakichś, e, e, prawda, na, na rautach i, i, i przy innych okolicznościach. Nigdy nie słyszałem z ust pana Ranickiego słowa po, e, pozytywnego w odniesieniu do... On w najlepszym wypadku unikał tematu Polska, a jeśli już coś mówił, mówił z wielką pogardą i z wielką niechęcią. I zapewniam pana, że tak było. I kto miał być jeszcze innym? Pan Szczypiorski? Ja wiem, że tutaj Ministerstwo Spraw Wewnętrznych było niezwykle zainteresowane promowaniem osoby pana Szczypiorskiego. To to ministerstwo finansowało wydanie jego książek. I to ministerstwo zrobiło wielką reklamę, żeby ta książka się... Pani, jak się nazywa? Pani Zajdeman. Piękna pani Zajdeman. Nie wiem, czy to dobra książka, czy zła. Nie czytałem jej. Być może, że dobra. Może dobra. Może. Ale promocja... Przepraszam bardzo. Ale jest wiele, ale jest wiele wspaniałych książek, jest wielu wspaniałych polskich twórców, którzy nie mają szansy przebić się na tym rynku. Natomiast pan Szczypiorski, postać politycznie zaangażowana w Polsce i również w Niemczech i opłacana. Ja znam, jakie honoraria płacono panu, panu Szczypiorskiemu. Mogę wymienić je. I, i proszę w takim wypadku takich osób nam nie narzucać. I teraz bardzo byłbym wdzięczny za to, żeby pan odpowiedział na moje pytania odnośnie tego, prawda, w jakim trybie ustalono, wybrano kuratorium, bo to, miał, to ma być przecież organizacja nasza, naszej społeczności. Tutaj rola Rodła jest tylko, że tak powiem, to jest, jest tylko instrumentalna. Wyście się posłużyli logo Rodła, którego nie umieszczacie, ale wymieniacie je, ale wy chcecie, chcecie robić, uprawiać pewną politykę niemiecką. Ja jestem obywatelem niemieckim i chcę jak najlepiej dla tego państwa, ale żeby dla tego państwa się dobrze działo, w interesie tego państwa powinno leżeć mieć jak najlepsze stosunki z Polską. I należałoby dążyć do tego, żeby to państwo nawiązało naprawdę prawdziwy dialog z społecznością polską, z Polską, nie tylko z naszymi tam elitami, tu, które co dwa, trzy lata, co trzy, cztery lata się wymieniają, ale z, naprawdę ze społecznością polską. A kluczem do tego, drogą do tego jesteśmy my, tutaj żyjący Polacy.
Tutaj żyjący Polacy, bo my znamy i rzeczywistość niemiecką, i, i rzeczywistość polską. I kochamy jedno, i jedno, i drugie, prawda, społeczeństwo. I dlatego ja nie widzę tutaj żadnego odniesienia do nas tutaj. A wy macie być Porta Polonica, wy, wy nie macie uprawiać propagandy dla niemieckiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych czy Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Wy macie służyć nam tutaj. Ja nie widzę w ogóle.
Dziękuję bardzo.
I stąd nie jesteście naszą instytucją.
Nie
Nie możecie mówić w naszym imieniu i dla nas.
Dziękujemy za te głosy energiczne. Jest to z pewnością pozytywne zjawisko, że jest to temat żywy. Dlatego też pozwólcie, że oddam mikrofon panu dyrektorowi, który jest w bardzo ciężkiej roli. Ale proszę bardzo, zróbmy, spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy spokojnie na ten temat odpowiedzieć. Być może, że jeszcze na zakończenie jego wypowiedzi jeszcze coś dodamy.
Tak, dziękuję za głosy. Teraz po kolei może zacznę od pana tam z tyłu. Przede wszystkim muszę stwierdzić, że Porta Polonica nie jest moją własnością i tam wydawane pieniądze to nie są moje pieniądze, tylko to jest, to jest, to jest, to się odbywa według struktur, które zostały ustalone i zatwierdzone.
Nasze, nasze, bo my płacimy podatki w Niemczech.
Jeżeli chodzi o, o, o cele Porty Poloniki, Porta Polonica nie służy nikomu. Porta Polonica jest, Porta Polonica nie, nie, nie ma celów politycznych i nie będzie miała. Porta Polonica jest po prostu muzeum, które prezentuje kulturę i historię Polaków w Niemczech. W Niemczech. To znaczy, ja rozumiem, że na przykład ja też jestem Polakiem, który mieszka w Niemczech od trzydziestu trzech lat, bo pan i, i też, i, i też, i też, i też po prostu mam swoje zdanie na ten temat. Moja osoba nie jest tutaj w ogóle ważna, ale jak pan na przykład mówi, że my mam, mamy wam Polonii służyć, to ja mam, ja mam pytanie z, z mojej strony. Kto to jest my? Jak pan mówi my, komu mamy służyć?
No my tu na sali, my na sali.
Proszę pani, proszę pani, to Związek Polaków w Niemczech jest, nie, nie jest tą organizacją, która była przed wojną.
No bo Polonii nie ma w Niemczech.
Ja żyję, nie ma tego znaczenia, którą, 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 którą miało, którą miało przed wojną.
Matko. Proszę?
W, w tym sensie, proszę państwa, ja od, od tylu lat mieszkam tutaj w tym kraju i, i po prostu Nie miałem nigdy wiele wspólnego z organizacjami polonijnymi czy z organizacjami w ogóle. Z drugiej strony żyję tutaj, mam kontakt z Polakami i jak wiemy, szacujemy tę liczbę Polaków tutaj na półtora do dwóch milionów i staramy się dojść do tej grupy z jednej strony przez dokumentowanie śladów kultury i historii Polaków w Niemczech. Nie polskości, proszę Państwa. Proszę nie mylić tych dwóch fundamentalnych zasad. My nie jesteśmy, my nie, propaguj, nie, my nie propagujemy niczego, tylko przedstawiamy to, co funkcjonuje w Niemczech w pamięci zbiorowej, jeżeli chodzi o kulturę i historię Polaków w Niemczech. Do tego należy na przykład E, wcale nie, wprost przeciwnie.
Umacniacie stereotypy.
My dokumentujemy na przykład, weźmy Reich Ranicki. Zgadzam się, to jest, to jest jasna sprawa, że Reich Ranicki był szpiclem, że miał taką i taką przeszłość, mówiliśmy już dokładnie na ten temat. Z drugiej strony wiemy, że Reich Ranicki posługiwał się na co dzień językiem polskim. Reich Ranicki z jego, że żył w tym języku. Ja nie chcę powiedzieć, że on był Polakiem, ale on, jako ktoś, kto posługiwał się językiem polskim tutaj w Niemczech, przez tą swoją R zmienił przez swoją działalność jako krytyk literacki, może nie zmienił, ale wywarł niezmiernie duży wpływ na kulturę niemiecką. I to jest, to nie jest, to nie jest polskość, ale to jest, to jest po prostu miejsce pamięci, to jest coś, co daje do myślenia. Z drugiej strony, z drugiej strony na przykład Szczypiorski. Szczypiorski jest, Szczypiorski jest, Szczypiorski był w bezpiece, wszyscy o tym wiemy, tak samo jak Róża Luksemburg chciała to, co...
A jest to, jest to na stronie zapisane, że był w bezpiece? Że kablował ojca podwyższał Polaków polskich zbrodniarz.
Wszystkie, wszystkie, ja proszę,
Przepraszam, czy to jest bazar, czy to jest dyskusja?
ja proszę tylko o jedno, ja proszę tylko o jedno. Jesteśmy otwarci na wszystko, jeżeli Państwo macie na przykład obiekcje do niektórych tematów, jeżeli Państwo macie e, e, obiekcje do niektórych tekstów, które tam są na tej stronie, prosimy o informacje rzeczowe na ten temat. Prosimy nie, nie o jakieś krzyki, czy o jakieś petycje, czy o proste informacje rzeczowe i, e, i, o, e, i o dowody, z którymi będziemy my się zajmować. W jaki sposób zajmujemy się tym. I teraz przechodzę tutaj do tych spraw, które Pani, do tych spraw formalnych.
Formalnych, tak.
No więc do,
Verwaltung vereinbaren. Ten dokument, bardzo proszę.
jeżeli chodzi o sprawy formalne, wygląda to w ten sposób, że Porta Polonica ma ten swój zarząd, który nazwaliśmy Lenkungsausschuss. W tym zarządzie są trzy, trzy, trzy strony. Jest to strona, która za to płaci, czyli rząd niemiecki reprezentowany przez B K M. Jest strona, która przejęła podmiotowość tego wszystkiego, to jest to L W